Czym jest ten świat i wszystko, co materialne? Formą mojej energii, mojej mocy, którą nieustannie emanuję, a która ucieleśnia się w to, co właśnie widzisz, co odbierane jest przez zmysły stworzeń. Zmysły pokazują tylko jeden aspekt rzeczywistości, ten, który jest potrzebny do egzystencji materialnej, dopóki człowiek żyje w ciele. Są ludzie, którzy przekraczają granice spostrzegania zmysłowego, nie tylko chrześcijanie. Jeśli usilnie do tego dążą, jest im to dane. Który człowiek jest bliżej ciebie, ojcze? Formalnie traktujący swą wiarę katolik, koncentrujący się na życiu materialnym, czy ascetyczny myśliciel osiągający głębsze poznanie niechrześcijanin? To zależy od proporcji pomiędzy tym, co każdy z nich otrzymał, a co wypracował własnym wysiłkiem i jak to wykorzystuje w stosunku do innych ludzi. To znaczy, czy zamienia to na dobro i miłość, by nimi obdarowywać, nie chcąc w zamian nic. Pytam, bo podziwiam ascetów wschodu i krytycznie odnoszę się do powierzchowności wiary wielu katolików. Nie każdemu jest dane osiągnąć głębię poznania. Bądź ostrożna w osądzaniu. Ważne jest to, aby każdy osiągnął szczyt swych możliwości. Tylko ja wiem, na co kogo stać. I tylko moja ocena jest prawdziwa. Staraj się bardziej ludzi rozumieć i pomagać im, niż oceniać. Bądź wyrozumiała i współczująca dla tych, którzy niewiele są w stanie zrozumieć, którzy błądzą. Może w porównaniu z tym, co otrzymali, osiągnęli więcej niż ty, której dałem tyle łask.